Witam wszystkich, Kołodziejczyk Andrzej. Ostatni film to był, to była relacja z moich zawodów na Malcie. To było oczywiście Mistrzostwa Świata Masters Elite Pro. Pokazałem tylko obrazki z zawodów, z zaplecza, z backstage'u. Chciałem wstawić też takie wstawki właśnie z Malty, z, z widoków na Maltę, jak to tam wygląda, i niestety film by był przydługi. Dlatego tutaj Wam pokażę troszeczkę właśnie, jak ta Malta wygląda od strony turystycznej. Tutaj widzicie ładne widoki właśnie na taki port na Malcie. Ja zawsze przed zawodami wychodzę z tego założenia, że jak jadę w ciekawe miejsca, staram się jak najwięcej chodzić, jak najwięcej zwiedzać. Odpoczywam tylko w dzień zawodów, także w dzień zawodów jestem tylko w hotelu, w klimatyzowanym pomieszczeniu i tylko myślę o starcie, koncentruję się na starcie. Natomiast w pozostałe dni staram się jak najwięcej zobaczyć, jak to tylko możliwe. Tutaj pokażę właśnie, jak to tam wygląda na Malcie od strony właśnie takiej wycieczkowej. Może ktoś się zastanawia nad wyjazdem, nawet na weekend warto sobie jechać, nie jest daleko. Lot od trzech do dwóch i pół godzin, w zależności skąd się leci. Z Krakowa trochę krócej, wiadomo, z Warszawy około trzech godzin, z Krakowa nawet dwie i pół godzinki. Bardzo dobre są połączenia z Ryanaira, z Wizzaira w fajnych pieniądzach. Także można sobie śmiało tam ogarnąć jakiś nocleg bez pośrednictwa biura podróży i sobie zorganizować fajną wycieczkę. Tutaj taka nietypowa trochę sytuacja, tam katedra jakaś fajna, zabytkowa, tutaj plaża, takie, taka miejska. Plaże w większości są kamieniste. Tutaj taka troszeczkę sztuczny, usypany taki żwirek, powiedzmy, to nie jest to co na Bałtyku, ten piasek. I tak to właśnie tu wygląda. To było, zdaje się, jeszcze przed startem. Sobie chodziłem. Byłem tam na Malcie, byłem tydzień czasu. Tutaj właśnie widzicie to, tą plażę. Z czego w zasadzie jeden dzień był tylko stricte na zawody, to była, to była niedziela. Pozostałe dni od czwartku do czwartku właśnie sobie gdzieś jeździłem. Zwiedzałem, zwiedzaliśmy. Tutaj widok trochę z takiej górnej perspektywy na tą część miasta, w której właśnie byłem. Byłem w nieco innej części miasta niż zwykle były zawody, ponieważ na Maltę już jeżdżę od kilku ładnych lat. Zawsze były w innej troszkę okolicy, dziesięć kilometrów Na zachód, teraz troszkę w innej części Malty. Bardzo mnie to ucieszyło, ponieważ sobie inny kawałek wyspy zobaczyłem. Tutaj już w drodze na wycieczkę do, do portu, na wycieczkę statkiem na wyspę Gozo. Na razie lecimy właśnie do portu sobie takim odkrytym autokabrioletem, autobusem kabriolet, w takim podwyższanym, piętrowym. Za chwilę wsiądziemy na statek i właśnie będziemy płynąć na wyspę Gozo. Tam będzie taka wycieczka, potem na wyspę, na Blue Lagoon, na, na Comino. Taka ta słynna plaża Blue Lagoon. Bardzo ładna, tylko że trochę ciasna. No i właśnie tutaj wypływamy sobie na ten rejsik. Fajne też widoki, jak się już wypływa. Tutaj można sobie zobaczyć, jak to wygląda. Oczywiście bardzo ładna pogoda, to była, to był koniec września. Akurat tak się złożyło, że w Polsce też to wtedy była ładna pogoda. Ale tam tak zawsze jest. We wrześniu, pewnie jeszcze w październiku i na początku listopada to wygląda podobnie. Jak widać, duże fale na morzu, trochę bujało. Tak jak mówię, to, to już było po występie moim na zawodach, także już tutaj po zdobyciu medalu. Właśnie zrobiłem sobie, zrobiliśmy sobie taką wycieczkę. Tutaj już wyspa Gozo. Też taki fajny widok z pleneru. I tu jest właśnie ta słynna cytadela do zwiedzenia na wyspie Gozo. Tutaj nowoczesna winda trochę nie pasuje do tej zabudowy średniowiecznej. Ale fajny widok na wyspę właśnie jest z tej fortecy. Taka typowa obronna forteca. Potem zobaczycie, armaty jeszcze do tej pory stoją. Chyba oryginalne, które tam były w średniowieczu. A tutaj właśnie sobie zrobiłem w przerwie trening nóg. To, to było już dzień po starcie. Startowałem w niedzielę, tutaj jest poniedziałek. Chciałem zrobić nogi. To był mój jedyny trening podczas tygodniowego pobytu. Stwierdziłem, że nie będę, powiedzmy w cudzysłowie, tracił czas na trening, ale nogi musiałem zrobić, bo jak wiecie, ja przed występem na zawodach nie trenuję nóg minimum dziesięć dni. Także tu już się uzbierało troszeczkę, prawie dwa tygodnie bez treningu nóg, także postanowiłem, że te nogi sobie zrobię. Jak widać, w większości moich treningów zaczynam od prostowania nóg. Nieco inne maszyny niż u mnie w klubie. Trochę inaczej te mięśnie są przeciążane. Prostowania, trzy serie w zakresie od piętnastu do dwudziestu pięciu powtórzeń. Jak zwykle stałe napięcie mięśni.
Tutaj nie piłowałem jakoś intensywności, tak mi się przynajmniej wydawało, chociaż widać po moich minach, to jednak nie potrafię lekko trenować. Jako drugie wybrałem suwnicę. Troszeczkę inaczej też ona działa niż u mnie na co dzień w siłowni. Każda suwnica ma inne przełożenie ciężaru. Tutaj musiałem trochę tych kółeczek pozbierać. U mnie na siłowni mi wystarcza połowa tego, co tutaj obciążenia. Także czasami z przymrużeniem oka trzeba patrzeć na te ciężary, które się zakłada na różne maszyny, bo to w... maszyna maszynie nierówna i czasami naprawdę to nie oddaje prawdziwego obciążenia, jakimi trenujemy nogi. I tutaj taka bardzo nietypowa maszyna do przysiadów, ni to hak przysiady, ni to tradycyjne przysiady. Powiem Wam szczerze, że bardzo mi się niewygodnie na tej maszynie robiło te przysiady. Czułem dyskomfort, ból pleców, ale jakoś tam wymęczyłem tutaj dwie serie tego ćwiczenia po rozgrzewce. Około dziesięć do dwunastu powtórzeń w serii. Potem zrobiłem jeszcze syzyfki, których tu zdaje się nie nagrałem. Ale mimo że byłem podmęczony po zawodach, to normalny taki trening nóg starałem się zrobić. Tutaj już dwugłowe uda, może oczywiście uginanie nóg. Na dwugłowę zawsze robię jakieś ćwiczenie zginające, jakieś rozciągające. Tutaj uginanie nóg w leżeniu. Dwie serie po rozgrzewce po dwanaście piętnaście powtórzeń. I kolejnym ćwiczeniem będzie ćwiczenie rozciągające, a będzie to martwy ciąg z hantlami. Zwykle u siebie w klubie robię wyprosty tułowia, ale tutaj, mówiąc szczerze, ławki rzymskiej nie mogłem nigdzie znaleźć. Znalazłem po czasie, to zrobiłem sobie martwy z hantlami. Najcięższe hantle tutaj, jak, podobnie jak u mnie na siłce, pięćdziesiąt kilo, ale do martwego na dwugłowę w zupełności wystarczy. Około dziesięć do dwunastu powtórzeń w serii. I potem już zrobiłem łydki, a po łydkach jeszcze przed zawodami tylko robię te, takie odwodzenie nóg typowo na pośladki, żeby troszeczkę zaakcentować tam to napinanie tych pośladków przed zawodami. Poza sezonem w ogóle tego nie trenuję, ale chcąc te prążki bardziej wyeksponować właśnie, robię to ćwiczenie tylko przed startem w zawodach. Oczywiście prążki na pośladkach wychodzą tylko wtedy, jeżeli się zejdzie bardzo nisko z tkanką tłuszczową, to warunkuje, ale to ćwiczenie pomaga po, po prostu wyeksponować jeszcze to prążkowanie tych pośladków.
I tutaj też dwie seryjki, po większa ilość powtórzeń, około piętnastu nawet. Staram się robić, przytrzymywać w tej zewnętrznej fazie ruchu, powoli kontrolowanym ruchem do pozycji powrotnej. I nogi pocisnąłem i wracamy na Cytadelę. Tak jak widać, fajne widoki tutaj na całe miasto. Trochę troszeczkę było mało czasu, bo to wszystko było tak z zegarkiem w ręku. Zdaje się, była tylko godzina na zwiedzenie tego i potem już powrót do, powrót do autobusu i, i powrót na prom, na statek i, i droga do, yy, na Blue Lagunę, na tą Błękitną Lagunę. Tam troszkę plażowania też, wszystko wyliczone czasowo, chyba godzina czasu tylko była. Także czas napięty tam na tych wycieczkach, ale myślę, że warto sobie właśnie wziąć taką wycieczkę na, na Gozo, na Blue Lagoon. Ona jest niedroga, zdaje się czterdzieści, czterdzieści euro. I statek, i, i autobusy na wyspach, także na pewno warto. No i tutaj armata, co prawda pewnie nie strzela, ale chociaż jakby odpalić, nabił prochem, to może by i strzeliła, nie wiadomo. No i tu na Gozo też taki podobny autobus właśnie z odkrytym dachem. I tu już właśnie Błękitna Laguna, widać tam ciasno jest bardzo, ludzi dużo. Fajny taki widok na tą, na tą wodę. Plaża typowo skalista. Szczerze mówiąc, średnio tam znaleźć miejsce jakieś, żeby w ogóle jakiś ręczniczek sobie rozłożyć. Tutaj gastronomia cała, można sobie drinki jakieś kupić, jedzenie. Oczywiście ja miałem swoje jedzenie. Mimo że byłem tam dwa dni po starcie, to jakoś nie, nie czułem chęci wielkiej tam podjadania. Zjadłem sobie jednego hamburgera tylko i to całe moje jedzenie, które zjadłem takie cheat mealowe, powiedzmy, po zawodach. Po zawodach nigdy się nie obżeram, nie mam takiej potrzeby objadania się wszystkim, co jest tam pod ręką. No i tutaj już powrót na statek z Blue Lagoony i koniec wycieczki. To potem jeszcze kilka dni na Malcie. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie, za niedługo kolejne zawody, śledźcie kanał. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.